We got any Stephen King fans with us tonight?
Outlander!
The ice is gonna break!
Come and play with us.
We all float down here, and you will too.
Let's have fun!
Sometimes dead is better.
I'm your number one fan.
Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Radio S K. W kolejnym odcinku z serii Radio S K Extra, krótszym niż ostatnie odcinki z tej serii. Tak trochę wracamy do korzeni, taką mam przynajmniej nadzieję, że tutaj wyjdzie króciutki odcinek, aczkolwiek nie do końca do korzeni, no bo na początku to były podcasty audio. A od jakiegoś czasu robię relacje z imprez, relacje z targów książki, takie pamiątki w postaci wideo. No i dzisiaj chciałbym właśnie opowiedzieć o przedpremierowym pokazie filmu Życie Chucka. Króciutka moja relacja, oprócz tego jakieś migawki, żebyście zobaczyli, jak to wyglądało. To jest, wiecie, trochę dla mnie, trochę na pamiątkę tego wydarzenia. E, ostatnio Murarz szukała zdjęcia ścianki, e, im mroczniej, tym lepiej, sprzed roku, z targów książki i nikt z nas nie miał. No w takich czasach żyjemy niestety, że trzaskamy pełno zdjęcia, one giną, więc te filmiki są trochę dla mnie pamiątką, a trochę też, żeby się z wami tutaj napić kawki. No dobrze. Życie Chucka. W ten weekend miała miejsce premiera tego filmu. Nasza długa recenzja znajduje się oczywiście w Radiu S K. Ja bardzo polecam ten film, to jest fantastyczny film, to jest według mnie jedna z najlepszych ekranizacji Stephena Kinga. Natomiast ja dziś chciałem pomówić o pokazie, który odbył się troszeczkę ponad miesiąc, pokazać wam, jak to wyglądało, tylko tak na szybko, nie? <laughs> dwudziestego piątego czerwca, środa. W Kinotece w Pałacu Kultury o godzinie osiemnastej trzydzieści odbyła się projekcja filmu, a o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć spotkanie. I no ja pamiętam, no <laughs> nawet byłem gotowy kupić ten bilet od kogoś, od kogoś, kto wejdzie, bo, bo zakładałem, że nas wpuszczą tam bez biletów i mówię, ja zapłacę, ja zapłacę cenę biletu, byleby mieć ten papierek. No minął miesiąc, a to już połowy nie widać, nie? Zapomniałem, na czym to <laughs> jest drukowane. E, Okej, to był mój drugi seans kinowy, bo jakoś tam dwa tygodnie wcześniej, dziesiątego czerwca chyba, odbył się taki pokaz zamknięty dla zaproszonych gości. E, tam było już bez żadnej fety, bardzo mało ludzi tak naprawdę. Taka tylko możliwość z samego rana w środku tygodnia obejrzenia filmu.
Ja planuję iść jeszcze raz. No, mam zaproszenie na ten film i planuję na niego pójść, ale no w ten weekend się nie bardzo wyrobiłem. Może za tydzień zobaczymy. No ale dobra, miało być szybko. Jak wyglądała, jak wyglądał ten pokaz przedpremierowy? No on odbył się w Kinotece, czyli w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. I po pierwsze, była tam ścianka. Nie, wiecie, nie jakaś ogromna ścianka, ale taka do kręcenia filmów. Bardzo fajny, kwadratowy, duży baner z plakatem, w sensie z grafiką z plakatu i dużo napisów Życie Chucka. No my sobie oczywiście robiliśmy tonę zdjęć na tle tego. Wszystkie zginą, <laughs> chyba że ktoś zrobi w stephen king kropka p l w końcu e, fotorelację. No może ja kiedyś. I te zdjęcia przynajmniej tam zostaną. A też po filmie Kinoteka poprosiła nas o, już wcześniej wiedzieliśmy, nie? O nagranie kilku zdań na szybko na temat filmu zaraz po projekcji. Ja nie mam pojęcia, co oni planują z tym zrobić. W zasadzie myślałem, że to już gdzieś będzie udostępnione. Nie wiem, jak to wyszło, bo możliwe, że wyszło badziewnie i dlatego tego nigdzie nie ma. A może gdzieś zobaczycie jakieś migawki z naszymi wypowiedziami. Ehm, po drugie, na ekranie przed seansem były takie... <clears throat> No, może najpierw kaweczka. Na ekranie przed seansem były takie migawki, fajne, duże zdjęcia, fotosy z filmu. No i co jakiś czas, wiecie, partnerzy i sponsorzy. I ja wam powiem, że duma mnie rozpierała, jak zobaczyłem na ekranie kinowym logo Stephen King kropka p l. Bo ja to zacząłem robić jako dzieciak, w zupełnie innych czasach. Ja nieraz to wspominam, że pamiętam, jak e, Pruszyński wydawał taką twardo okładkową, taką e, z okładkami Jacka Kopalskiego, taką os, w sensie nie ładnie grzbiety zaokrąglone, taka, no dobra, wiecie o co chodzi, nie? I tam był adres pruszyński kropka p l i ja pamiętam, jak szedłem z psem gdzieś tam na spacer i sobie myślałem, kiedyś może tam by było stephen king kropka p l, nie? Absolutnie nierealne, absolutnie niemożliwe, ale tak sobie marzyłem. No okazało się to <laughs> jak najbardziej realne i możliwe, bo dziesiątki książek z adresem Stephen King były, ale też pamiętam, że kiedyś byłem w kinie, tam nie wiem, to już pewnie dwadzieścia lat temu i mignęło mi logo tam Filmwebu czy czegoś, nie? I tak sobie pomyślałem, wow, a gdyby kiedyś dożyć czegoś takiego, ale mówię, to to już jest absolutnie niemożliwe, nie? No i jak tutaj zobaczyłem, to małe logo Stephen King kropka p l, ale na białym tle, ładnie wszystko widoczne, duma niesamowita. Ja to często podaję jako anegdotkę, bo ja to robiłem na studiach. No to już było Ponad dwadzieścia lat temu i ja to rysowałem w Paincie, nie? Siedziałem, rysowałem w Paincie, miałem różne e, warianty, wybrałem ten i do dzisiaj ta graficzka to jest jedyna graficzka, <laughs> jaka istnieje. To jest trochę, wiecie, trochę wstyd, nie? Gdy e, proszą nas e, wydawcy, czy teraz też dystrybutorzy kinowi o podesłanie logo, a ja im podsyłam taką graficzkę, którą dwadzieścia chyba jeden lat temu zrobiłem w Paincie i, i wiecie, trochę nie na dzisiejsze standardy rzecz, nie? Ale była, na ekranie kinowym była. No, no, no to o czym my tutaj mówimy. <laughs> Nie, naprawdę, fantastycznie, cieszyłem się niesamowicie. Okej. Wprowadzenie do filmu zrobił e, Marcin Radomski. E, krótkie, treściwe, okej. Tam nie, nie trzeba było konkretów, nie? A po całym pokazie filmu odbył się panel dyskusyjny. Panel dyskusyjny pod tytułem Stephen King, filozof popkultury. I tutaj na szybko tylko przeczytam. Po pokazie spotkanie z ekspertami. Prowadzący Marcin Radomski, dziennikarz i krytyk filmowy, autor Kino Rozmowy na YouTube. Goście Joanna Murawska, redaktorka serwisu Stephen King kropka p l, Hubert Spandowski, czyli ja, założyciel serwisu Stephen King kropka p l, autor podcastu Radio S K, Robert Ziębiński, dziennikarz, pisarz i scenarzysta, autor biografii o Stephenie Kingu oraz Maciej Barczewski, reżyser i scenarzysta, autor filmu My Pretty Pony na podstawie opowiadania Stephena Kinga. Bardzo się cieszyłem ze spotkania tych ludzi, bo to są ludzie, których pracę szanuję. Pierwotnie w panelu miał brać jeszcze udział Tomasz Stawiszyński, filozof i eseista, ale jakoś w ostatnim tygodniu przed panelem on się wykruszył. No i ja nie będę tutaj, wiecie, streszczał tego panelu, mówił o nim, no bo tak naprawdę zapis tego panelu możecie oglądać w Radiu S K, dzięki Rychowi w wersji wideo. Tam było całkiem dobre nagłośnienie. To, co Rychu wrzucił, to jest to, co on nagrywał z komórki. Oczywiście po jakiejś tam obróbce drobnej, ale no, no, no widać, że nagłośnienie było całkiem spoko. To jest jednak sala kinowa. Nie będę oceniał tego panelu, bo to nie jest moja rola. Powiem tylko, że to była dla mnie ogromna frajda. <clears throat> Coś, co zaczęło się rok temu, wiecie, prowadzimy te swoje prelekcje, ale to jest jednak rzecz fanowska, to jest jednak rzecz taka nieoficjalna, a e, organizowane przez wydawców panele dyskusyjne na targach książki, no ja im daję troszeczkę wyższą rangę, bo to jest jednak polski wydawca Stephena Kinga, więc dla mnie ma to jakiś tam e, ziarenko oficjalności, nie?
I bardzo się cieszę, że to się rozrosło na tę drugą gałąź, czyli ekranizację jego tekstów. No, występować w kinie to jest marzenie. Siedzieć na tle e, ogromnego baneru, e, który wyświet-, e, wyświetlany jest za nami, wiecie, na ogromnym ekranie. Baner z e, grafiką z jednej z najlepszych ekranizacji Stephena Kinga. Baner z ogromnymi naszymi nazwiskami, a my siedzimy na sali kinowej i widzimy tych ludzi e, na tych fotelach. E, no, fantastyczne e, uczucie. Bardzo się cieszę, że tego doświadczyłem. No mam nadzieję, że mm, uda się to powtórzyć. Ja bardzo dziękuję wszystkim, którzy e, przyczynili się do tego, że ten panel mógł się odbyć i ten pokaz mógł się odbyć. Wiecie, to nie było żadne gigantyczne wydarzenie, ale ja trochę nie wiedziałem, czego się spodziewać, bo jadąc na ten pokaz, e, gdzie byliśmy zaproszeni, ten pokaz zamknięty, ja też się przygotowałem, że a może coś nagram, będę miał najwyżej, <clears throat> przepraszam, jakąś małą wstawkę do wiadomości z martwej strefy albo coś takiego, albo może, wiecie, zaczyna się lato za chwilę i będą, e, będzie więcej takich pokazów, może to sobie wszystko zbiorę, ja coś takiego rok temu planowałem i potem zrobię takie wideo zbiorcze z pokazów filmowych Stephena Kinga w Polsce, na których byłem. No, na tym pokazie zupełnie pierwszym zamkniętym nic takiego nie było. A tutaj byłem naprawdę po, pod, pod wrażeniem, że są fajne rzeczy. Nie? Jest ścianka, jest naprawdę fajnie przygotowana sala kinowa, e, mega rzecz z tym panelem na sam koniec, z tym spotkaniem. Rewelacyjna rzecz. I podczas panelu e, zaczynamy mówić o swojej kolekcji i Murarz wspomina, że już tutaj jak tylko zobaczyliśmy tę ściankę, to było raz, dwa, trzy zamawiam, raz, dwa, trzy zamawiam i ja jej w tej przerywam, no przecież no, no nie dadzą ci tego, tej ścianki, no weź dziewczyno, nie? E, dadzą. <laughs> Murarz już po panelu dogadała się, że bierze ściankę. Jeszcze jej nie ma, bo teraz jest premiera, więc ona jest potrzebna jeszcze w kilku miejscach. Oczywiście bez tego całego szkieletu, nie? Sam baner, nie? Ale to jest całkiem duże. Już ma na to miejsce, będzie wisiało w sypialni. Ja u Murarz ostatnio jestem bardzo często u Murarzy, bo to Murarz i Kiro, nie? Sorry Kiro. E... <laughs> Jestem u nich często, już tam żartujemy, że pościeli nie ma co prać, także, e, także jakbym miał to w domu, jakbym miał to u siebie, nie? <laughs> Dobrze. Eee, to by było wszystko. Powiedziałem, że będzie krótko. Ja was bardzo zapraszam na ten film. On leciał, jego premiera była w ten weekend, no ale jeszcze przez jakiś czas będzie leciał, aczkolwiek no, patrząc na to, jak wygląda żywotność ostatnio filmów w kinach, to nie, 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 nie zostawiałbym tego na ostatnią chwilę. A naprawdę warto iść. Mnie ten film się mega podoba. I teraz mamy, wiecie, mieliśmy trzydziestolecie Skazanych na Shawshank, za chwilę Skazani na Shawshank znów będą w kinie i I ja czasami rozmawiam z fanami i na przykład teraz jak Multikino ogłosiło, że będzie miało pokazy Skazanych na Shawshank, ja mówię, że ja już, ja już nie będę szedł, nie chyba, bo ja widziałem ten film na trzydziestolecie w kinie i widziałem go premierowo. No i wszyscy, o, toś to było tyle lat temu, nie? No i jak za trzydzieści lat będziemy obchodzić trzydziestolecie życia Chucka i to będzie film tak wielki, jak Skazani na Shawshank dzisiaj, to będziecie mogli powiedzieć wtedy: ja byłem, byłam na premierze. No tylko musicie na nią iść. Dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć!
Sleep tight, boys and girls, with the dead.